Dziś pokażę Wam od początku do końca, jak kupić swoje pierwsze obligacje skarbowe. Obligacje możecie kupić w banku P K O B P bądź w banku P K O S A. Ja zrobię to w tym drugim, bo po prostu tam mam swoje konto. Oczywiście najpierw trzeba założyć konto, a jeżeli już to konto macie, to logujemy się tak jak zawsze. Jak już jesteśmy na głównym pulpicie, to mamy taką zakładkę oferty i wnioski i w nią właśnie klikamy. Następnym krokiem jest kliknięcie w ikonkę inwestycje i oszczędności. Po kliknięciu w inwestycje centralnie przed nami mamy obligacje Skarbu Państwa. Po wklikaniu się w ten kwadracik musimy wypełnić formularz, zaakceptować wszystkie zasady, wszystkie zgody, określić swój poziom ryzyka i tak dalej. Ja już ten proces przeszedłem, więc drugi raz Wam tego nie pokażę. I teraz po wypełnieniu wcześniej wspomnianego formularza obok logo Banku P K O wyskoczyła nam nowa zakładka Inwestycje i w nią klikamy. Teraz oficjalnie weszliśmy w panel inwestora, z którego możemy kupić nasze obligacje. Ale oczywiście za coś trzeba je kupić, a dokładniej za złotówki, więc musimy kliknąć zasil rachunek pieniężny. Tutaj wpłacacie ile chcecie, ale weźcie pod uwagę, że cena jednej obligacji to sto złotych. Po wpłaceniu gotówki na konto inwestycyjne klikamy czerwony przycisk Kup obligacje. Tutaj wybieramy obligację, którą chcielibyśmy kupić. Wybieramy, ile dokładnie sztuk obligacji chcielibyśmy zakupić, zaznaczamy wszystkie zgody i klikamy przycisk dalej. Teraz jedyne, co pozostało, to potwierdzić swoją transakcję w aplikacji. I w taki oto sposób zakupiliście swoją pierwszą obligację skarbową. Wyślijcie ten filmik swojemu znajomemu, żeby pokazać, jak prosty jest to proces. A jeżeli uznaliście ten filmik za pomocny, to zaobserwujcie mój profil po więcej.